Moi drodzy, jest przepiękny listopadowy dzień, a my się znajdujemy na bulwarach Wiślanych i jesteśmy dokładnie tuż obok samego Wawelu.
Ponieważ chcemy zaprezentować Wam ponad 270-metrowy apartament w inwestycji Kazimierz Paradise wart ponad 4 miliony złotych.
Dokładnie, ale zanim zaprezentujemy Wam ten apartament, to wróćmy do samego początku. Ja nazywam się Krystian i razem ze mną jest Patryk. Wspólnie reprezentujemy biuro nieruchomości Royal Space i jesteśmy w sercu krakowskiego Kazimierza.
Bardzo dobrze, że Krystian o tym wspomniał, ponieważ idziemy właśnie przez przepiękne bulwary wiślane obok hotelu Forum, zarówno jak i samego Wawelu, który jest marką naszego Krakowa. Natomiast wracając do samego apartamentu, możemy go podzielić na kilka stref, a mianowicie strefy wypoczynkowej, kuchni z jadalnią dla kilku osób, części biurowej oraz sypialnianej. Ale dodam jeszcze, że mamy również tam saunę, w której możemy wypocząć i skorzystać z niej w wolnej chwili. Kazimierz Paradise powstał na murach XIV-wiecznej kamienicy, a zaraz za moimi plecami jest zabytkowa i odrestaurowana mozaika. Piękne wnętrze, na które myślę możecie zwrócić uwagę, natomiast zapraszam Was do pięknego dziedzińca i samego apartamentu. Muszę również wspomnieć o tym, że do naszego apartamentu zawozi nas prywatna winda. Zapraszam Was do zapoznania się z tym pięknym wnętrzem.
A skoro mowa o pięknym wnętrzu, to warto zacząć od najważniejszej części i największej części tego dużego apartamentu, czyli od części salonu. Salon składa się z mniej więcej 60 m2 i to, na co warto zwrócić uwagę, to to, że jesteśmy na ostatnim piętrze, więc mamy wysokie sufity, ale też mamy okna, które są oknami dachowymi, przez które wpada dużo więcej światła i ten salon jest dużo bardziej nasłoneczniony. Jeżeli chodzi o samą przestrzeń dzienną i do odpoczynku, to to, na co warto zwrócić uwagę, to zdecydowanie ta duża <laughs> sofa, na której możemy posiedzieć z naszymi znajomymi i obejrzeć film na dużym ekranie, bo tam naprzeciwko mnie wysuwa się rzutnik, z którego będziemy oglądać nasz film. Jeżeli chodzi o sam salon, to też fajnie zwrócić uwagę na to, jak skonstruowana jest ta ściana. Jest całkowicie przeszklona, mamy duże wyjścia, jeżeli chodzi o wyjścia na balkon, a z balkonu mamy bardzo ciekawy widok na klasztor i na zieleń. Natomiast nie wiem, czy słyszycie teraz w tym samym momencie to, co ja.
Krystian tak wiele Wam wspomniał o tym pięknym, przestronnym salonie, ale ja chcę Wam pokazać mój ulubiony element, a mianowicie fontanna, czyli kojące dźwięki w momencie, gdy jesteśmy bardzo zdenerwowani i chcemy się uspokoić. Natomiast przechodząc do samego apartamentu, mamy tutaj ponad 270 metrów, czyli połączenie kilku mieszkań i indywidualny projekt dla inwestora. Chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na jakość materiałów, które zostały użyte do wykończenia tego mieszkania. Na podłodze mamy najwyższej jakości deskę i część z Was mogłaby się zmylić tym, co jest za moimi plecami. Nie jest to zwykła tapeta, ponieważ został tutaj użyty prawdziwy jedwab. Natomiast chciałbym Was teraz zaprosić do kuchni, czyli miejsca, gdzie możemy przygotowywać posiłki dla naszych wspaniałych gości. Chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na ten przepiękny, duży granitowy blat, który jest idealnie przystosowany do gotowania i odporny na uszkodzenia. Wszystko zostało tutaj idealnie rozplanowane, ponieważ obracając się mamy dostęp do wszystkich szafek, które są pięknie zabudowane japońską wiśnią. Zaraz za moimi plecami znajduje się duża pięciopalnikowa płyta indukcyjna marki Miele wraz z piekarnikiem, w którym możemy przygotowywać nasze posiłki. Zaraz po przejściu i mojej prawej stronie znajduje się telewizor, który jest przeznaczony dla miłośników filmu i odpoczynku w trakcie gotowania, a następnie wyjście na kolejny taras otaczający to mieszkanie. Jak już wspomniałem wcześniej, został tutaj użyty najwyższej jakości sprzęt marki Miele, a między innymi kolejny piekarnik, ekspres do kawy, mikrofala i bardzo duża lodówka. Myślę, że warto zwrócić uwagę, bo nie każdy z Was mógł zapoznać się z czymś takim, a mianowicie płyta elektryczna, która przystosowana jest do dużych posiłków. Dodam również, że nad naszymi głowami mieści się stylowy okap.
Apartament ten jest bardzo duży, a ilość pomieszczeń naprawdę robi tutaj lekki kłopot, jeżeli chodzi o poruszanie się, bo czujemy się trochę jak w labiryncie. Więc zwróćcie uwagę na to, że od razu z kuchni mamy przejście do jadalni, która jest zaprojektowana dla aż 8 osób. W jadalni mamy też wyjście na taras, więc możemy sobie otworzyć w upalne dni okno balkonowe i spokojnie zaczerpnąć świeżego powietrza. Kończąc temat jadalni, zwróćcie uwagę na to, że możemy ją sobie zamknąć, więc ta przestrzeń może być całkiem prywatna. Natomiast z jadalni mamy też od razu przejście korytarzem do gabinetu.
Myślę, że każdy z Was, podobnie jak ja, marzy o takim prywatnym gabinecie, w którym możemy myśleć o rozwijaniu swojego biznesu i szukaniu nowych pomysłów w głowie.
Dokładnie, a Patryku, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę na to, jak fajna jest ta biblioteczka po naszej prawej stronie, ile tam książek możemy położyć, jeżeli chodzi o naszych ulubionych twórców, albo obejrzeć na tym telewizorze film z nieruchomościami z naszego kanału. <laughs> Dla tych osób, które chciałyby poczuć ten klimat tego Kazimierza, tego, w jaki sposób się tutaj żyje, się oddycha, jest i można poczuć tą przestrzeń. To jest to naprawdę genialne miejsce, żeby to osiągnąć.
Znajdujemy się teraz w master bedroom, a tak naprawdę mógłbym to porównać do odrębnego i oddzielnego mieszkania, ze względu na to, że jest tu kilka pomieszczeń, a mianowicie zaczynając od bardzo wygodnego i dużego łóżka. Po prawej stronie obok łóżka znajduje się wyjście na balkon. Natomiast dla osób, które lubią odpoczywać i myślę, że takie założenie miał też architekt, został przeznaczony ten powieszony telewizor z wysokiej jakości systemem soundbar. Przechodząc dalej, zaraz obok naszego master bedroom znajduje się prywatna i otwarta łazienka wykończona w naturalnym kamieniu. Po lewej stronie znajduje się potężna wanna z hydromasażem, a po prawej stronie mamy umieszczone dwie umywalki, czyli spokojnie jako małżeństwo możemy się tutaj zmieścić i przygotowywać do naszego wyjścia. Architekt również nie zapomniał o miłośnikach brania prysznica, który jest przeszklony tą przezroczystą, dużą szybą. Podobnie jak i ozdobne przeszklenie prywatnej toalety. Jak już wspominałem we wcześniejszych filmach, w tym przypadku również nie zapomniano o naszych pięknych paniach, ponieważ wokół mnie znajduje się prywatna garderoba zaraz obok naszego master bedroom.
Więc moi drodzy, tak jak Patryk wspomniał na początku prezentacji, ten apartament jest naprawdę bardzo duży i przestronny. I ten korytarz z tym pięknym, ozdobnym jedwabiem na ścianach prowadzi prosto do strefy dwóch sypialni i prywatnej łazienki z sauną. Każda z nich jest wyposażona w duże i przestronne łóżko, w telewizor i szafę w zabudowie. Oprócz tego każda z nich ma swój własny, prywatny balkon. I w tej prywatnej części tego apartamentu, w której mamy te dwie sypialnie, mamy od razu bezpośrednio przejście do łazienki, która oprócz zwykłej funkcji, które pełni łazienka, ma też funkcję relaksacyjną, czyli m.in. sauny, w której możemy odpocząć po ciężkim dniu pracy. Spójrzcie na to. Moi drodzy, jesteśmy teraz na tarasie, który jest wokół całej części tej strony mieszkania. Oczywiście tak samo jak i z tej strony, jak i z drugiej mamy tarasy, które mają bardzo ładny widok, a wciąż znajdujemy się w samym centrum Krakowa.
Moi drodzy, mimo tego, że mamy kilka tarasów otaczających to całe mieszkanie, to w tym przypadku znalazło się również miejsce dla prywatnego ogrodu zimowego. Obecnie nie ma tutaj dużo zieleni, ale myślę, że osoba z wizją i piękną wyobraźnią zagospodaruje tą przestrzeń w piękny sposób.
Moi drodzy, kończymy naszą prezentację wewnątrz pięknego dziedzińca wraz z tą fontanną.
Więc jeżeli podobało Wam się i chcielibyście zobaczyć więcej tego typu prezentacji i apartamentów z takimi dodatkami jak te fontanny, to zapraszamy na nasz kanał, zapraszamy do oglądania, do komentowania, do subskrybowania, a my lecimy nagrywać kolejne odcinki. Do zobaczenia!